No witam, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale i dzisiaj będzie słodko. Ale przy okazji powitajmy mojego operatora kamery, który jest na umowie barterowej za żarcie.
Tak jest, to ja.
Ale co będziemy jeść? Więc korzystając z dobrej woli moich współpracowników, którzy kupili mi bon na 100 zł do Yatty, postanowiłam iść i oczywiście nakupować słodycze, no bo co mogłabym innego kupić?
Do.
Więc tutaj znajdują się kilka rzeczy. Nie bądźmy tacy nieuprzejmi, niech operator kamery nam wylosuje pierwszą rzecz, którą zjemy. Uuu! Oki. Uuu! Ej, one mają ten efekt mrożenia. Ej, ale serio, <laughs>
Zmrozić mózg. Dawaj, dawaj.
Znaczy, w ogóle zawsze się boję, że arbuzowe rzeczy będą smakować jak ogórek i w większości niestety tak jest.
Nie lubisz ogórka.
O, ładne, ładne. Ale ładnie pachną! Takim sztucznym arbuzem. Ale ładny. <laughs> Ej, no wąchnij. Taki sztuczny, ale taki ładny.
Uuu, ładnie, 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 no.
Ła. I są różowe, jak truskawkowe. No to próbujemy, proszę, poczęstuj się.
To jednak zajebiste.
<laughs>
<laughs>
Wynagrodzili. Ale faktycznie czuć ten efekt. <laughs> Ale fakt faktem czuć ten efekt takiego chłodzenia. Ale są dobre.
Uczucia.
Ale czy faktycznie smakują arbuzem? Taką chyba bardziej gumą balonową.
Sądzę, że bardziej pachną niż smakują.
Ale fakt faktem spoko. A właśnie! Może jeszcze lepiej. Zróbmy sobie jakąś skalę.
O, no okej.
Tylko czego?
Mochi może. Co ty na to?
Może być jakoś w kolei. <laughs>
To jest takie w takim klimacie.
Uniwersalne. Dobrze, to daję im 4 mochi na 5.
Uuu, dużo.
Dobre. Co prawda nie smakują arbuzem, ale spoko.
Dużo, dużo.
Bardzo mi się podoba ten efekt mimo wszystko.
Mhm.
Okay. No to idziemy dalej.
A.
Losowanko.
Mm.
A! Mochi. Na to namówił mnie właśnie nasz operator.
Tak jest.
A to są w ogóle z czym? <laughs> Może mochi? Z pastą fasoli.
Mhm.
Okej.
Te tradycyjne podobno.
Ładne. Takie nieekologiczne, ale bardzo ładne, ale fajne, właśnie pakowane każde osobno. <laughs> Z ręki dostaniesz.
Do ręki, do ręki.
Why are you here? Ja mam problem, by teraz to pogryźć. <laughs>
Zajebiście.
Co jako każdy mochi mówisz.
Dojebane.
Ale są słodkie.
Mhm.
4,5 mochi.
4,5.
O, to jest takie zarąbane.
Mhm, mhm.
W ogóle zajebista konsystencja.
Specyficzne bardzo.
Mhm.
Wydaje mi się.
Ale taka fajna, gumowa, ale jednocześnie taka inna.
Mhm.
I przy okazji ładne pudełko.
<laughs> Otóż to.
No idziemy dalej. Machina losująca ruszyła. A. Puku puku tajczoko. <laughs> Monak. Kurde. Zawsze chciałam spróbować tych ciastek, ale nigdy po drodze mi nie było.
Mhm.
Och, czekoladą pachnie. I w ogóle patrz.
Uj. Rozjebana? A nie.
Jaki cute.
Okay.
Ale w ogóle jeszcze na podstawce.
No. Damn.
<laughs> Bo trzeba jeść.
A, pierda.
O. I wygląda jak bombolada w ogóle.
What?
No, zobacz. Jakby to była taka właśnie bombolada.
Aha, rzeczywiście.
Suchy ten wafelek.
Szału nie ma. Jakby wziąć bombolady, dwa wafelki, to
Suche wafle, no.
szału nie ma. Jak na cenę 10 zł, to tak.
Nie no, please.
Więc dwie mochi. Takie smaczne, ale szału nie ma. Next.
A czemu nie?
Ach, wiecie. Jakieś bananowe coś. <laughs> Nie, dobra, nie będę się bawić w czytanie japońskich nazw, bo to nie...
Banana.
Tak. Banana milk.
Mhm. Jebie?
No nie, <laughs> dotknęłam się. Ale ładnie pachnie.
No spoko.
No to opowiedz mi tę swoją historię, przyjacielu.
Szocik. Nienawidzę poniedziałków.
To, że mam sobotę.
Aż tak?
Chyba nie, chyba ja takich rzeczy to nie lubię.
Dobra, nie gadaj.
O,
Co ty gadasz?
ładnie pachnie. <laughs> Czyli nie tylko ja.
No bo kurde,
To ładnie wygląda.
strasznie wodniste po prostu.
Tak.
Czuć wanilię jeszcze chyba do tego banana. Taki bardzo sztuczny ten banan. I mam wrażenie, że no, po kolorze i po konsystencji można by było się spodziewać, że to jest w miarę gęste, nie?
To takie, tak.
Taki smoothie trochę. A to jest kompletną wodą.
Bo to jest tak, woda, cukier, mleko pełne w proszku, sok bananowy, mleko odtłuszczone w proszku, olej kokosowy. Pół mochi <laughs> mogę powiedzieć. No dobra, ewentualnie jedno mochi za wygląd.
No, chujowe.
<laughs> I tylko tyle, bo tak, za ładny kolor i konsystencję.
Za ładny kolor.
I w sumie to nas przekonało, żeby to kupić.
No. Ale gówno.
Jezu.
No, przykro mi, to nie będą moje smaki.
Disappointed. Dobra, chuj.
Jest mi smutno, bo szczerze pokładałam dużo w nadzieję. A, kolejne mochi. Tylko tym razem z czym? <laughs> Pasta ogóra.
Yummy.
Że ja wymawianie jakichś japońskich nazw to jestem trochę słaba. Ale te mają ładniejsze opakowanie.
Trun.
<laughs> Nie wstydź się.
Ojej.
<coughs> Okej. Zapach bardzo konkretny. Wygląd też. W cynamonie to jest?
Nie wiem. Ale to mi się kojarzy z tym dango, który kiedyś kupowaliśmy, nie?
Mhm. Ale ja bym właśnie powiedziała, że to jest w cynamonie.
Dango. Jest napisane, że to dango.
Aha, pusta dango.
Dango chyba jest smażone czy coś. Może dlatego.
Dziwne, ale dobre. Choć tamte chyba mi bardziej smakowały.
No mi też, zdecydowanie.
Takie 3 mochi na 5. To myślę, za opakowaniem. Zwłaszcza. <laughs> Już chyba nam dużo nie zostało.
No chyba nie. W sumie ostatnia rzecz.
A.
Ta smutna ryba. Wypierdalaj yatta.
Tylko ta jest z sodą.
Fan, fan, fan!
Ej, nie była zła, tylko no smutna, bo spodziewałam się czegoś więcej. Ale też, o, wali sodą. <laughs>
Jebie sodą. Wszyscy tak myśleli.
A, czyli to będzie też taka zielona bombolada. A, poczekaj. Ona jest dwukolorowa.
No, no, no.
O kurwa.
Dziękuję.
Właśnie wali tak.
No, ciekawie.
Jak przyłożysz język do środka, to zaczyna musować.
Ale jak tak poczuję sam smak tego zielonego, jest taki dziwny. To wolę tą czekoladową.
Mhm. Same. Smakuje jak guma balonowa.
No to może przejdźmy lepiej do podsumowania, bo myślę, że więcej słów nie ma co mówić. To tak. To i to. Za darmo nawet nie wezmę. Może jak mi dopłacą, to się zastanowię, ale to faktycznie się zastanowię. Te trzy rzeczy. Tak. Za darmo wezmę. A na te mogę swój hajs wydać. <laughs> I myślę, że to jest najpiękniejsze podsumowanie tego wszystkiego. To zapłacę, to za darmo, <laughs> tego nie biorę za darmo.
To twoja dola. Thanks.